Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z testowania energetyków na kanale. Dzisiaj energetykiem testowanym będzie energetyk The Energy Drink. Yy, on w ogóle nie ma żadnej nazwy, tylko po prostu, moi drodzy, jest to energetyk sprowadzany z Niemiec. Jak mówiłem, nie ma nazwy, firma, nie wiem jaka to jest, więc niestety yy, nie wiem po prostu co dać w, w nazwie tego odcinka. Benelux, firma Benelux? No dobra, Benelux, Ben, firma Benelux, no dobra, więc napijmy się, spróbujmy, spróbujmy tego energetyka, zobaczmy jak smakuje. Bardzo owocowy smak. Znaczy bardzo owocowy, w sensie taki mm, słodki, czuć yy, słodkie owoce. Jest oczywiście Dragonfire Flavor, jest to jest chyba smoczy owoc. Mm, jest oczywiście wersja trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów. W sumie energetyk dobry. Mi smakuje. Oceniam go tak na siedem na dziesięć. Eee, jakby mo może być. Koszto- nie pamiętam ile mnie kosztował, bo to wiecie, jest koszta dostawy, bo to na Allegro go znalazłem. Jak ktoś go sprowadza z zagranicy, to na pewno cenę podwyższa, więc on ma, strzelam, że kosztuje yy, na polskie jest sześć złotych w Niemczech. Więc tak, jeżeli lubicie serię z zmiażdżonego testowania u mnie na kanale, strzelcie, strzelcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten, ten film, ten film znajomym. Ja, zapra ja zapraszam was także na poprzednie, na poprzednie filmy, na, na, na następne, do, do następnego, na razie, cześć, hej hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także elo.